Jestem w Lesku, tuż obok tutejszego starostwa powiatowego i z tego miejsca będę właśnie rozpoczynał przejazd
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
małą pętlą bieszczadzką.
Skręć w prawo.
Na początek oczywiście droga 84. Jedziemy w kierunku Ustrzyk Dolnych, czyli można powiedzieć, że pojedziemy odwrotnie aniżeli w przypadku dużej, czy też wielkiej pętli bieszczadzkiej, bo wielką pętlę bieszczadzką będę przejeżdżał w odwrotnym kierunku. Na razie cały czas miejscowość Lesko. No, zaczyna nam się tutaj, no tutaj jakiś lekki, lekki zator. Mamy skrzyżowanie, albo skrzyżowanie mamy tutaj z sygnalizacją świetlną, albo ruch wahadłowy. W związku z oznakowaniem, że jest zwężenie, bardziej spodziewam się tutaj ruchu wahadłowego jednak mimo wszystko, aczkolwiek z daleka wydawało mi się, że mamy tu do czynienia ze skrzyżowaniem, na którym jest ruch kierowany. Już nam się, zobaczcie, zaczynają podjazdy pod górę. Już nam się zaczyna tutaj droga wić. Do Ustrzyk Dolnych 23 km. Łącznie powinniśmy zrobić, no podawane jest 99 km. Całość pętli bieszczadzkiej, małej pętli bieszczadzkiej. Natomiast Mnie tutaj nawigacja, ustawiając sobie to dookoła, którymi drogami powinniśmy jechać, pokazała 96 km, więc nie wiem, gdzie te 3 km na nawigacji się podziały. Być może, że zaczynam nie z tego miejsca, no ale to się zobaczy. Tutaj na razie, można powiedzieć, mamy pewnego rodzaju stratę czasu właśnie ze względu na remont 8/4. No widzimy kolejny odcinek, a tu już jest dużo gorzej, bo tutaj jesteśmy w zakręcie, a ruchu wahadłowego tutaj żadnego nie ma, tak więc z przeciwka mogą nagle nam się pojawić pojazdy. No troszkę to nieprzemyślane tutaj przez budowniczych. Mogliby to lepiej jakoś zabezpieczyć. No, jeden człowiek mógłby tutaj w jakiś sposób tym ruchem kierować. Naprawdę nie potrzeba nie wiadomo jakiej ilości ludzi do tego. Natomiast no, trzeba przyznać, że widoki na boki cudowne. To jest naprawdę, już widzę, niezwykle piękna, malownicza trasa. Kolejny odcinek z ruchem wahadłowym przed nami. Tutaj na nawigacji jeszcze widzę jedno takie miejsce.
Potem powinno już być ok. No niestety już się nie złapę. Nie będę cudował na czerwonym świetle. Jadą z przeciwka. Pewnie za chwilę będziemy mieli zielone. Przeciwka pojazd już stoi. Zastanawia mnie tylko to oznakowanie, dlaczego jest podane, że zwężenie jest po lewej, skoro zwężenie jest po prawej. Może skoro te prace przechodzą z jednej na drugą, może było postawić znaki o obustronnym zwężeniu jezdni. 21 km jeszcze do Ustrzyk. Poniekąd szkoda, że dzisiaj za bardzo pogoda nie dopisuje, bo tak coś się nam dzisiaj chmurzy, co chwilę coś tam nam z nieba pada.
Wielka i mała pętla bieszczadzka, podejrzewam, że byłoby to zarąbiste rozwiązanie, gdyby ją na przykład pokonać autobusem i nagrywać na dwie kamery z prawej oraz z lewej strony. Myślę, że te widoki, które byśmy mogli po bokach zarejestrować, byłyby po prostu niezwykłe. To by były przecudne tak naprawdę widoki. Myślę, że kiedyś będę musiał o tym pomyśleć, poszukać jakichś wycieczek, być może jakiejś objazdowej wycieczki wielką pętlą bieszczadzką, też małą pętlą bieszczadzką, a może jedną i drugą. Uherce mineralne. Zjeżdżamy teraz w dół, czyli jedziemy gdzieś pomiędzy góry i kontynuujemy w kierunku Krościenka. Tutaj chyba też kolej drezynowa funkcjonuje. Tak mi się wydaje, w Uhercach. Na pewno fajna atrakcja, gdzie można się troszeczkę i zmęczyć, a i zwiedzić ciekawą okolicę. Ach, te góry, góry.
Deszcz nam zaczął niestety, niestety padać. To jest to, czego się najbardziej obawiałem, chcąc zrobić tę pętlę, że przeszkodzi nam deszcz. Koniec Uherców i znowu zaczynamy się wspinać. I kawałek długiej prostej.